W tym filmie pokażę Tobie, w jaki sposób dodać i zmodyfikować nagłówek sklepu oraz jego stopkę. Sklep ma już przygotowany własny wygląd oraz uruchomione banery. Teraz zajmiemy się stworzeniem własnego nagłówka sklepu. W chwili obecnej sekcja nagłówek posiada dwie pozycje: strona główna oraz link do kategorii skarpety. Produkt, który chcemy szczególnie wypromować, są to kosmiczne skarpety. O, właśnie te. I chcemy, by link do nich znalazł się na samej górze w nagłówku strony. Aby to zrobić, logujemy się do panela administracyjnego, klikamy w konfigurację, konfiguracja wyglądu sklepu, nagłówek, stopka. Na stronie pokazane są dwie główne sekcje. Górna odpowiada za nagłówek, dolna za stopkę. W nagłówku sklepu chcemy dodać link z kosmicznymi skarpetami. Klikamy Dodaj. W nazwie kontenera wpisujemy dowolny tekst, np. seria kosmiczna. W sekcji link wybieramy produkt i zaczynamy wpisywać nazwę produktu. Wybieramy produkt i klikamy Zapisz. W sekcji nagłówek na dole pojawił się nasz wpis. Przechodzimy na stronę sklepu. Odświeżamy i nasz wpis jest już aktywny. Jeśli chcemy, aby nasz nowy wpis był po napisie strona główna, przechodzimy z powrotem do panela administracyjnego i klikając na ostatni piktogram przeciągamy cały wpis piętro wyżej, bezpośrednio pod stronę główną. Ponownie przechodzimy na stronę sklepu, odświeżamy i nasz wpis seria kosmiczna jest w nowym miejscu.
W taki sposób można dodać m.in. strony statyczne, linki do stron, linki do poszczególnych kategorii czy producentów produktów dodanych do sklepu. My dodamy jeszcze link do strony o nas. Link jest już dodany. Link do strony o nas znajduje się również na dole strony, w sekcji stopka. Skasujmy go. Przechodzimy do panela administracyjnego. W sekcji stopka przy linku o nas klikamy na kosz. Potwierdzamy skasowanie. Link został skasowany. Ponownie przechodzimy na stronę sklepu. Odświeżamy i po odświeżeniu link nie jest już widoczny. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby link do kosmicznych skarpetek znalazł się również w stopce. Przechodzimy do panela administracyjnego. W sekcji stopka klikamy na Dodaj. W nazwie kontenera wpisujemy kosmiczne skarpetki. W sekcji link wybieramy produkt i zaczynamy wpisywać nazwę produktu. Wybieramy produkt i klikamy Zapisz. Przechodzimy na stronę sklepu, odświeżamy i w stopce pojawił się wybrany przed chwilą link.